Tu chciałem...
I tutaj ta klatka. Wybudowałeś klatkę dla psów?
No tak, taką, wiesz.
Aha, bez dachu.
Dobra, psy, czekajcie. Pokażę wam moje sze... kolejne psy, które są u góry na drzewie w bazie.
<laughs> Świetne.
Chodźcie tu, bo was nie słyszę.
A te obroże to ty im zakładałeś?
No, jak je oswoję, to wtedy one same sobie zakładają. Jakby...
Jejku, ale biegają za tobą krok w krok.
Ej!
I obroże możesz im zakładać?
No one jakby automatycznie to robią.
Temu małemu też załóż. Ale świetne.
I muszę teraz dać...
Ty, a co tam jest kot?
Kot.
Co tam było za kratą?
No kot!
<gasps> Nie gadaj, że kota też masz.